Naprawdę chcecie głosować na tego miłego pana, który opowiada, że nie będzie podatków? Naprawdę chcecie głosować, czy w ogóle ktoś w waszym otoczeniu chce głosować na człowieka, który mówi, czy na środowisko, które mówi, a po co ubezpieczenia? No po co ubezpieczenia? Po to, że dopóki jest fajnie, to jest fajnie, ale później jak się znajdziesz w szpitalu po jakimś wypadku, to ja mam za ciebie płacić, za twój O J O M, kilkadziesiąt tysięcy złotych dziennie, bo tobie się nie chciało ubezpieczać, bo miałeś odczucie i poczucie wolności? Słuchajcie, do, do wyborców, do tych, którzy dzisiaj myślą o Mentzenie, miałbym problem, miałbym małą prośbę. Powiedzcie mu, dorośnijcie wreszcie. To inni tworzą sztuczną inteligencję, ale wielu zazdrości nam regulacji, które my tworzymy w ten sposób, żeby sztuczna inteligencja nadal służyła człowiekowi. Nikt nie będzie nam podpowiadał na Twitterze czy w innych miejscach, że teraz trzeba Europę uczynić znowu wielką, bo Europa już jest wielka. Bo Europa już mimo wszystkich swoich problemów i wyzwań jest tym miejscem na świecie, do którego ciągną ludzie z całego świata. Bo to jest wciąż najlepsze miejsce do życia.
To, że nasz najwspanialszy marszałek Szymek Hołownia gada od rzeczy, wszyscy wiemy nie od dziś i myślę, że utwierdzimy się w tym jeszcze nie jeden raz. Z kolejnymi dniami kampanii wyborczej, która intensywnie trwa i jest dla marszałka niewątpliwie mało korzystna patrząc na jego wyniki w sondażach, zaskakuje on nas nowymi ciekawostkami, nowymi pomysłami, nowymi obietnicami. Jesteście ciekawi, czym tym razem postanowił nas obdarować? W takim razie zostańcie ze mną, dajcie suba i łapkę w górę, bo jak nie, to Szymek przyjdzie i wgniecie was w ziemię. Lecimy! Kampania wyborcza nie zwalnia tempa tak samo jak Szymon Hołownia. Nasz kandydat w większości sondaży wyborczych lawiruje pomiędzy sześcioma a siedmioma procentami, rzadko kiedy wybija się ponad osiem procent. Musi mieć wtedy duże szczęście. Pewnie nasz Szymek się wtedy bardzo cieszy i na nowo wzrastają mu morale. Pomimo iż jeden z wielu kandydatów na prezydenta Polski wciąż łudzi się, że dostanie się do drugiej tury, ponieważ przecież wszystko jest możliwe co nie, która ma odbyć się pierwszego czerwca, z każdym dniem bliżej wyborów, obdarza nas nowymi wiadomościami. Tym razem na jednym ze swoich spotkań na jego kampanijnej trasie postanowił, że będzie głosować na ustawy, które nie robią niczego dobrego i gdyby tego było mało, dodają cierpienia ludziom. Zresztą sami zobaczcie.
Zagłosowałem i zagłosuję jeszcze raz. Za ustawą trzeciej drogi w sprawie aborcji, za ustawą depenalizacyjną. Tak zagłosuję, bo to są ustawy, które nie robią niczego dobrego, a dodają cierpienia ludziom, którzy i tak znajdują się w bardzo trudnej sytuacji.
Czy wy coś z tego rozumiecie? No myślę, że nie. Tak samo jak ja. Zresztą jak każda logicznie myśląca osoba. Wybacz nam, Szymek, nie wiemy, o co ci chodzi. Przypomnijmy sobie jednak, o czym była ustawa aborcyjna trzeciej drogi, na którą tak bardzo chce głosować marszałek. Trzecia droga w kontekście aborcji chce powrócić do kompromisu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, który został zaostrzony przez Trybunał Konstytucyjny niezapomnianej i jakże dobrze każdemu znanej Julii Przyłębskiej z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i położyć nacisk na możliwość dokonywania aborcji w sytuacji ciężkiej wady płodu. W takim razie co nie podoba się Hołowni w ustawie stworzonej przez jego ludzi? Mam nadzieję, że może wy coś wymyślicie i dacie temu jakiś sens. Liczę na was, bo mi już opadają ręce.
Wracając do zawrotnych liczb Szymka w sondażach wyborczych, warto spojrzeć, jak wygląda siedem procent poparcia marszałka. Popatrzcie na to. Co na to powiecie? No ja tutaj siedem procent nie widzę, ale może to ja mam problemy z procentami. Chyba nasz Szymek się trochę przeliczył. Oczywiście Szymon Hołownia nie byłby sobą, gdyby w swoich kolejnych wspaniałych wypowiedziach tylko skomentował polskie podwórko. Swoją jakże ważną opinią postanowił podzielić się z mediami, która opiewała wokół niedawno wypowiedzianych przez nowego prezydenta U S A słów. Bez zastanowienia Hołownia stwierdza, że Donald Trump jest politykiem kampanijnym, który wszystko szeroko komentuje. Sami zobaczcie.
To są absurdalne tezy, przepraszam, powiem to zupełnie wprost, i one dowodzą moim zdaniem nie złej woli, tylko braku wiedzy. Ameryka zdaje się potwierdzać słowami swojego przywódcy, że nie jest dzisiaj zainteresowana Europą, jest zainteresowana innymi obszarami świata, Bliskim Wschodem, Azją. To są te jej główne punkty odniesienia. Natomiast w, prezydent Trump jest politykiem bardzo kampanijnym. Bardzo dużo mówi, bardzo dużo komentuje, bardzo żywiołowo reaguje. Poczekajmy na decyzję. To jest w tej chwili najmądrzejsza rzecz, którą możemy zrobić, bo jak się zapętlimy w tych emocjach, które nie są nikomu potrzebne, to to się naprawdę, na pewno źle skończy. Poczekajmy na konkretne decyzje, bo teraz różni ludzie mówią różne rzeczy, ale my chcemy wiedzieć, jakie będą decyzje Stanów Zjednoczonych, kiedy do podejmowania decyzji przyjdzie i cierpliwie, spokojnie na nie czekamy, bo słyszymy straszny rwetes. Zobaczmy, co z tego będzie wynikało. Natomiast moje stanowisko w tej sprawie jest jasne. Prezydenta Ukrainy wybierają Ukraińcy, a nie obywatele albo prezydent Stanów Zjednoczonych. Prezydent Zełenski cieszy się pięćdziesięciosiedmioprocentowym poparciem swojego społeczeństwa, co jest bardzo wysokim wynikiem. W myśli o tym, że teraz ktoś będzie w stanie doprowadzić do podziału Ukrainy przez to, że rozegra jakąś partię przeciwko Zełenskiemu, że doprowadzi do tego, że frakcja po jakimś pokoju oficerów zechce dalej walczyć, a pojawi się, będą dwa rządy w Ukrainie, mówiąc wprost, jest graniem na bębenku Rosji. Rosja jest gotowa, żeby zainstalować w Ukrainie swój marionetkowy rząd i z podziałów w Ukrainie, jeżeli będą kontynuowane, może zechcieć skorzystać. Wszystkim tym, którzy piszą, jak prezydent Trump, że trzeba było nie prowokować, w, powiem tyle. Ma to tyle wspólnego z prawdą, co twierdzenie, może też je kiedyś usłyszymy, że Polacy nie powinni w trzydziestym dziewiątym roku prowokować Niemców, a poza tym mieli miesiąc na to, żeby ogarnąć sytuację w czasie kampanii wrześniowej. Nie chcieli współpracować z Hitlerem przy budowie pięknych, wspaniałych autostrad przez Pomorze, na których wszyscy by pięknie zarobili, budując tam autostrady i kurorty, więc trudno, teraz mają za swoje. No, słyszycie Państwo, jak to mówię, absurd, w, który czai się w każdym słowie tego, tego stwierdzenia. Znaczy, w tym nie ma ani wiedzy historycznej, ani logiki, ani odpowiedzialności.
Szymek, a co ty robisz? Czy marszałek Sejmu zapomniał o tym, jak sam bardzo lubi komentować wszystkie sytuacje, czy co lepsze płakać nad konstytucją?
Czytam ją codziennie.
I chciałbym kiedyś zrobić Polskę, która będzie właśnie taka. Jak będzie trzeba, to wszystko oddam, żeby właśnie taka była. Trzymajcie się ciepło.
Chyba znalazł swój swego. Oj, Szymek, Szymek, chyba sam nie wiesz, co mówisz. W dalszej części wypowiedzi Hołownia stara się pozować, jak to bardzo lubi, na wielkiego twardziela, który nie boi się Rosji ani Trumpa. Wiecie, Szymek lubi się czuć wielki i niepokonany. Później marszałek bawi się w historyka. Stwierdził, że wspaniałym pomysłem będzie porównanie wojny na Ukrainie do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy to Polacy sprowokowali Niemców, tym samym dając do zrozumienia, że słowa Trumpa nie zawierają żadnej logiki, bo przecież jak to Ukraina miałaby nie prowokować Rosji. Szymon Hołownia niedosłownie próbuje dać nam do zrozumienia fakt, iż według niego trzy lata na rozwiązanie konfliktu na wschodniej granicy to nie tak dużo. To panie marszałku, ile dla pana to jest dużo? pięć, dziesięć, a może piętnaście lat? Tego się raczej nie dowiemy. Jedynym konkretem, jakim raczył nas obdarzyć, to fakt, iż prezydenta Ukrainy wybierają Ukraińcy, a nie nikt inny. Dziękujemy za tę cenną wiedzę, panie marszałku. Patrząc na inne wypowiedzi marszałka, warto zwrócić uwagę, że oprócz grania twardziela stwierdził też, że stanie się politycznym defensorem i tym razem zejść z Trumpa, a przenieść się na jakże obywatelskiego kandydata do wyborów prezydenckich, Karola Nawrockiego, który pewnie nadal myśli nad punktami pomysłami odnośnie obietnic wyborczych. Sami zobaczcie, co wyprawia.
Czy pan Nawrocki był w Buczy? Ja dzisiaj, słuchając tych wszystkich opowieści o tym, że to Ukraina zaatakowała Rosję, że Ukraińcy sami sobie winni, że trzeba było im robić biznesy i tak dalej, i tak dalej, obejrzałem sobie zdjęcia z Buczy jeszcze raz. Byłem z wizytą oficjalną na Ukrainie w ubiegłym roku, byłem w Buczy, rozmawiałem z merem Buczy, rozmawiałem z proboszczem tamtejszej parafii, pokazali mi filmiki, pokazali mi zdjęcia z tego, co się w Buczy wydarzyło. Pokazali mi zdjęcia dziewczyny, która sprzedawała w lokalnym sklepie, którą rozpoznali po, po paznokciach, bo po niczym innym nie dało się jej rozpoznać. Pokazywali mi zdjęcia zgwałconych dzieci. Pokazywali mi zdjęcia rozerwanych na strzępy emerytów, którzy jechali rowerem, a przy nich biegł pies, bo akurat ta, ta faszystowska horda z Kremla weszła tam w momencie, kiedy starszy pan jechał po zakupy. Ukraińców będziemy o to obwiniać? Panie Nawrocki, Angela Merkel do tego doprowadziła? Donald Tusk do tego doprowadził? Ja się bardzo często nie zgadzam z Donaldem Tuskiem i często czytacie o tym w gazetach, ale trzeba mieć jakąś miarę, jakiś rozsądek, jakąś elementarną przyzwoitość, która komuś, kto chce udawać, że jest Trumpem na miarę naszych możliwości, każe zatrzymać się przed ścianą oczywistych prawd i ludzkiej przyzwoitości. Putin jest winny wojny na Ukrainie. Putin jest zbrodniarzem, który kilkadziesiąt tysięcy ukraińskich dzieci ukradł od rodziców i wywiózł na zruszczenie.
I za to powinien stanąć przed Międzynarodowym Trybunałem Karnym. To Putin setki tysięcy swoich ukraińskich ludzi morduje każdego dnia w tej bezsensownej wojnie. To rakiety Putina uderzają w klubiki dziecięce, w sale zabaw, w sale ślubne, w elektrownie, w ciepłownie, w osiedla. To się, to się dzieje na Ukrainie. I nie robi tego Angela Merkel. I nie robi tego Donald Tusk. To robi Władimir Władimirowicz Putin. Natomiast jeżeli ktoś chce powiedzieć, że Europa przespała to, co Putin jej mówił w dwa tysiące siódmym roku, tak przespała. Przespało również Prawo i Sprawiedliwość. Przespały również nasze rządy przez ostatnich osiem lat. Bo ja przez osiem lat ostatnich nie słyszałem jakoś. Nie słyszałem jakoś wielkich tyrad o tym zagrożeniu. Nie słyszałem pogłębionych analiz dotyczących dwa tysiące siódmego roku, bo Putin w dwa tysiące siódmym roku w Monachium powiedział, co chce zrobić. Tylko wszyscy wierzyli, że da się z nim zrobić biznesy. Czy Angela Merkel była ślepa na to zagrożenie geopolityczne? Tak była. Czy Schröder powinien zachowywać się zupełnie inaczej? Oczywiście, że powinien zachowywać się zupełnie inaczej. Natomiast co innego jest powiedzieć, cała Europa przegapiła to zagrożenie i wszyscy żeśmy żyli z tej dywidendy pokoju, jedni w mniejszym, w drugim stopniu. My akurat częściej zwracaliśmy uwagę na to zagrożenie.
Wychodzi na to, że marszałek nie ma już pomysłu i sięga do starych dobrych sposobów, jakimi są obrzucanie swojego przeciwnika. W takim razie kto będzie kolejny Trzaskowski, Mentzen czy może Biejat? Kogo tym razem wybierzesz, Szymek? Podziel się z nami. Oczywiście bez słowa nie pozostawił również swojego koalicjanta Donalda Tuska, o którym musiał powiedzieć parę słów.
Ja się bardzo często nie zgadzam z Donaldem Tuskiem i często czytacie o tym w gazetach, ale trzeba mieć jakąś miarę, jakiś rozsądek, jakąś elementarną przyzwoitość.
Już teraz wszyscy wiemy, że Szymon Hołownia często nie zgadza się z Donaldem Tuskiem. Dziękuję za tą cenną informację, ale szczerze mówiąc, nie wiem, czy premiera bardzo przejmują te słowa. Jak wszyscy wiemy, Szymon ma mało do powiedzenia w koalicji, do której postanowił wejść, ponieważ chcąc lub dla niego nie chcąc, karty rozdaje Tusk, którego jak widzimy mało obchodzi zdanie jego koalicjantów i rządzi sobie jak chce, w zależności od tego, jaki ma aktualnie humor. Tylko czekać, aż premier napisze posta na Iksie na słowa Szymona i znów będziemy rozczytywać się w każdej możliwej gazecie i w każdym portalu informacyjnym odnośnie tego, że koalicja już upada i nic z niej nie ma, a jej królem jest Donald Tusk. Chociaż wiecie, ja to zawsze powtarzam, że Tusk to jednak inteligentny człowiek i myślę, że on po części specjalnie wybiera sobie takich jełopów jak Kloska, Hołownia, Kotula czy Zielińska do rządu. Jaki jest w tym cel?
Nie wiem, choć się domyślam.
Zatem takie numery aktualnie wykręca nam marszałek Sejmu Szymon Hołownia. Od podpisywania ustaw, które nie robią niczego dobrego, a są zaproponowane przez jego formację, pogranie twardziela w jego osobistej konfrontacji z Rosją i Trumpem, do wywoływania Karola Nawrockiego i Donalda Tuska. Wychodzi na to, że druga odsłona Szymona Hołowni kandydującego na prezydenta Polski przybiera bardziej ostrzejszą wersję. Oj, żeby jeszcze nie żałował swoich słów, jak zostanie zawołany do premiera na dywanik. Ciekawe, co wtedy powie. Czy też będzie taki odważny i mężny, że aż sam premier przestraszy się i stwierdzi, że jednak posłucha swojego koalicjanta, który tak bardzo pragnie dla siebie większej władzy? Czy taka sytuacja jest w ogóle możliwa? No nie wydaje mi się, ale widać, że Hołownia lubi wierzyć w cuda. A co wy myślicie o wypowiedziach naszego Szymka? Myślicie, że ma szansę w tych wyborach? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie o zostawieniu suba i łapki w górę, może wtedy Szymek nie popłacze się drugi raz nad konstytucją. Siema!
Nie ma potrzeby wdrażać polityki Make Europe Great Again, because Europe is already great.